Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale po trzech miesiącach. Słuchajcie, tak jest, trzy miesiące nie było żadnego odcinka, to znaczy od trzech miesięcy nie było żadnego odcinka, a to z tego względu, że po prostu odpuściłem. Odpuściłem jak na razie nagrywanie z paru powodów, że po prostu, w sumie jest jeden powód, że nie miałem czasu kiedy mm, nagrywać. E, także moi drodzy, wracam, powracam do nagrywania. Może to nie będą często tak jak wcześniej materiały, mm, bo po prostu nie mam, słuchajcie, czasu e, nagrywania tutaj właśnie na, na ten kanał. E, ale moi drodzy, mam nadzieję, że często będą się pojawiały, ale nie obiecuję, e, więc co, moi drodzy, zachęcam do zostawienia łapeczki w górę dla zasięgu, bo teraz mogę się założyć o sto procent, na sto procent, przepraszam, że zasięgi na kanale będą masakrycznie niskie. E, więc co, moi drodzy, wracamy do Wild Rifta, tutaj do nagrywania. Jak widzicie, czterdziesty poziom, dużo się zmieniło u mnie na koncie. E, Platyna trzy, moi drodzy, mm, niedawno szedł patch dwa kropka trzy. E, jak na razie to do, najlepszy, największy dotychczasowy patch, e, moi drodzy, w Wild Rift. E, moi drodzy, nie będę za, za bardzo dużo omawiał, jak gracie, na pewno wiecie, o co chodzi. Weszły dwa nowe czempiony, Riven i Irelia. A właśnie, jak to wygląda u mnie z czempionami? E, trzydzieści pięć na sześćdziesiąt osiem, także naprawdę nieźle. Tutaj Rengar, Renekton, Rihanna i tak dalej. Mm, dosyć, e, moi drodzy, nimi pogrywam, choć bardziej preferuję grę na midlane'ie. E, I też, moi drodzy, mm, nie wiem, dajcie znać, czy wam się by podobała taka seria od platynki do diamenciku, jak, bo jak możecie zauważyć, platyna trzy, mm, wiecie, do diamentu jeszcze trzeba przejść cały szmaragd, czyli emerald, e, więc no zobaczymy, to w zależności od waszego stylu gry, jak wygracie i oczywiście od e, waszych, że tak powiem, e, słuchajcie, e, waszych kolegów z drużyny, że tak powiem. E, także co, moi drodzy, startujemy rankedzik, zobaczymy, jak tutaj mi pójdzie na odcinku. Ym, więc co, widzimy się, aż po prostu znajdzie mi grę. Dobra, moi drodzy, widzimy się z powrotem, znalazłem tutaj giereczkę. Ym, także, moi drodzy, pójdziemy sobie mida. Jak widzicie, bohaterowie poleceni na tej pozycji, czyli Kennen, Ahri, Diana. To znaczy, że jakimi bohaterami gracie najczęściej na tej linii. E, także myślę, moi drodzy, że pójdziemy sobie Dianką. Powiem szczerze, naprawdę Dianą mi się gra bardzo fajnie, mocny damage. E, więc co, moi drodzy, myślę, że zagram sobie tutaj Dianą, e, Dianą. Mm, więc co, moi drodzy, zaczynamy. Mm, tutaj Serafin na supporcie, także dajcie znać, e, czy wam się podoba mm, po prostu e, że tak powiem, powrót tutaj. E, tak jak mówiłem, nie będzie to zbyt często, po prostu będzie to wtedy, kiedy ja będę miał czas i mi się będzie chciało, że tak powiem. E, także też jakbym się gubił w słowach, mylił, no to sorka, ale wiecie, dawno nie nagrywałem, słuchajcie, i mm, tak po prostu. Jeżeli chodzi o build, e, build Mag Zabójca, czyli ten podstawowy, preferowany tutaj pod daną postać. E, u nas team jest Serafin, ja oczywiście na Dianie, Darius i Jarvan, także myślę, że spoko. E, więc dajcie znać, czy chcecie taką serię od platynki do diamencika, mm, taka nazwa, słuchajcie, e, na szybko. Więc dajcie znać w komentarzach, czy coś takiego chcecie. Ok, mamy Ashkę, czyli cały team jeszcze raz. Ashe, Serafin, ja na Dianie, Darius i Jarvan z tym skinem Lunar. Naprawdę te skiny Lunar, które wyszły wcześniej, naprawdę były i są mega kozackie. Ok, dobra, zobaczymy. Będziemy grali raczej na Fizza. U nich właśnie Fizz, Ezreal, Jhin, Garen i Master Yi, czyli dwóch A D carry, słuchajcie, mają. Mm, także myślę, że spoko. E, też w tym patchu właśnie doszło to ładowanie e, po prostu do rozgrywki. Macie teraz tutaj na dole, nie że mamy na przykład pod, e, tutaj pod naszą ikoną. E, czy, a teraz po prostu jest tutaj ten pasek na dole, więc sorka tu, za, że się tak mylę, gubię w słowach, ale naprawdę no odzwyczaiłem się tego nagrywania i wiecie, jak po prostu jest. E, gram sobie i zaraz rozpoczynamy. E, słuchajcie, giereczkę. Mam nadzieję, że uda się wygrać, bo jak ten mecz uda się wygrać, no to mam serię do platyny, e, słuchajcie, dwa, więc już jest naprawdę wysoko, jest wysoko. E, ok, lecimy. Kupuję sobie tutaj mm, pierwszy itemek, książeczkę, no i lecimy na midlane'a. Mam nadzieję, że tutaj ten kabel do słuchawek nie będzie przeszkadzał mi tutaj w grze. Myślę, że jakoś to będzie git. Mm, ok, report team for trolling, dzięki, ok, czyli już tutaj Ezreal się pruje, że tak powiem, do Jhina. Ale czy troluje, czy nie troluje, no w sumie nie ma, nie mają supporta za bardzo. Więc tutaj im za bardzo nie będzie to pomagało w grze. E, ok, gram na Fizza. No na Fizza nie lubię grać za bardzo ogólnie. Dianą w sumie nie lubię na niego grać. Każdą czempionem na Fizza nie lubię, nie lubię grać. Ma być cztery. Okej, nie trafił. Mam drugi poziom. Także coś możemy engage'ować, że tak powiem, na tylko Fizza. Postawimy sobie tutaj Warda. Jak najbardziej tutaj będzie przewidywany wardzik.
Ja biję się troszkę agresywnie, może troszkę za bardzo. O nie, nie, nie. No też widzicie, Fizz mocno bije. Troszkę zbyt agresywnie ee, gram. To właśnie mój taki playstyle, że gram tą Dianą agresywnie, próbuję jak największy damage tutaj zrobić na samym starcie. Raz mi się to udaje, raz nie. O, tutaj widzimy Jarvan nam stara i, a chyba Jarvan wygrywa, bo tutaj Master do, do naszej dżungli wszedł. Ale czy to mu się opłaciło? No nie powiedziałbym, bo, bo niestety za to padł. Okej. Okay. Zignitujemy go, no i prosimy go zabić. Tak jest, uda się zabić, słuchajcie. No pięknie, pięć zero na początek. Ogólnie naszego teamu, dla nas kill. To jak najbardziej, słuchajcie, bardzo, bardzo spoko. I też możecie napisać w komentarzu, e, jakiego czempiona chcecie na kolejny odcinek. I czy chcecie serię właśnie od platynki do diamencika. Także spoko. No pięć zero na początek, mm, także spoko. Ale to nie ma co za bardzo mówić, bo nieraz były takie mecze, że wiecie, na początku super, wszyscy zabijali, no a potem, wiecie, wychodziło na to, że mecz został przegrany, bo każdy, wiecie, już za bardzo się poczuł i niestety, no, skutkowało tym, że przegraliśmy, więc czasami tak jest, nie zawsze, ale przeważnie. Okej, nie ma tutaj Fizza, dobra, już Fizz jest u Jarvana, mojego ultimate'a. O, pięknie. No i spoko, udało nam się zabić. Mamy dwa zero, no sześć zero, słuchajcie, w drugiej minucie. To jest, słuchajcie, na początek pogrom, słuchajcie, pogrom. Ale w sumie lepiej dla nas, bo wiecie, potem meczyku jest seria, więc naprawdę spoko. Okej, tam sobie Jarvan zabił Garena, no pięknie, fajnie to wychodzi. Mamy naszego Fizza, a ma który level czwarty, no. No nie ma zbytnio tutaj manewru do popisu, ale to jest Fizz. Fizz może się łatwo nafidować, co nie? Więc tutaj nie ma co za bardzo, że tak powiem, mówić hop. Okej, Master tu w krzaku, ale czy mi coś może zrobić? No prędzej ja mogę go zabić. A niestety nie ma ultimate. Okej, pierwszy frag dla enemy. Gina, spoko. Bo tutaj jakiś kill dla Gina, a i Jarvan wbija tutaj. Morda nie ma ultimate niestety, ale w sumie bez ultimate'a moglibyśmy ich zabić. Więc spoko. Dobra, weźmiemy sobie tutaj farmy. A spokojnie, pofarmijmy sobie. Mamy ultimate'a, więc i możemy wkroczyć.
Pięknie. Chyba zabijamy. No nie, chciałem dać Ignite'a. Niestety się nie udało. W każdym bądź razie, no... Niestety nam się nie udało zabić. Jakby miał manę, to może by jakoś tam wbił. Ale czy się opłaca? Raczej nie. Bo nie ma many za bardzo, więc wolę się teleportować tutaj do bazy. No dziewięć jeden. Wszyscy sobie tutaj u nas mega dobrze radzą. Każdy po killu. Więc spoko. Ej, nie wiem, to był dobry pomysł zostawić Jarvana, bo niestety on padł. Ale czy to jakoś nam utrudni rozgrywkę? No raczej nie. Bo jest, moi drodzy, pogrom, no w czwartej minucie dziesięć dwa. To jest naprawdę już masakryczny pogrom, słuchajcie. Nie wiem, czy nasi przeciwnicy mogą jakoś tutaj nas jeszcze jakoś zniszczyć, że tak powiem. O, masa na Dariusa, zobaczmy. Czy tutaj Darius da radę? Darius da radę. O, jest Garen, jest Garen. Ale master, ale zabił na, na szczęście tutaj Dariusz. Dobra, schodzimy, ej, bo tam Fizz jest. Okej, Fizz z fragiem. Okej, tu jest Fizz. Możemy tylko Garena w sumie go zabić. Jak jesteśmy tu po drodze. Gdzie jesteś, ziomeczku? Pyk, autoataczki, no i pięknie, udało nam się zabić seryjny zabójcę, no pięknie. trzy zero, okej, Jhin tam zabił. W przeciwnej drużynie. Co by się przydał przypuszować, słuchajcie. Jak najbardziej. Okej, Serafin tym double killem. Dobra, to puścimy sobie tylko Fizza. Nie ma co tam go bez sensu gonić. Lepiej spuszować trochę mida, moim zdaniem. Okej. Także spoko, jak używam te moje umiejętności, to pasywka działa tak, że jak używacie e, na przykład umiejętności mm, tutaj tej na przykład e, i ogólnie umiejętności, to macie prędkość ataku, czyli attack speed. To także spoko, bo ktoś nie wiedział ogólnie, jak tutaj pasywka Diangi działa. E, więc takie tutaj dla przypomnienia, jakby ktoś nie wiedział, a pewnie wiecie, jak grać się dużo. Ile odcinek trwa? Minut? No dwanaście, nieźle.
Bym powiedział. Dobra, nasi chcą robić Heralda, także okej. No i akurat jest Herald. O, Ezreal zabił. W sumie możemy się go pokusić, ale czy on tam jest dalej, czy jakoś teleportował? Okej, mamy tutaj Fizza po drodze. Dobra, spróbujmy na niego. Oj, Garen jest. Obijmy go troszkę. Pyk. O, trafił we mnie rybkę Fizz. A nie. Pierwszy dedek, słuchajcie, pierwszy dedek, ale Ignite'a nie użyłem, także okej. Tak powiem, Worf. Możemy Ultimate'a. O, tutaj Master się rozpędza, patrzcie to. Ale Ashka tutaj powinna mu pomóc. Jeszcze zabić powinna. Zobaczmy, Ashka, pyk. Okej, P jeden. No i Ashka chyba robi double killa. No i niestety Ezreal zrobił double killa. No szkoda. Ale no zdarza się, co nie? Dobra. Spuszyjmy trochę do mida. O nie, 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 nie. Ej, Fizz ma znowu ulta? Ja ma cooldown, masakra. Dobra, Darius tam na niego pędzi. No jest Jhin, ja nie mam H P za bardzo. Nie wiem, czy muszę flashować, szczerze chyba nie. Chociaż chyba tak. Jednak. Ajajaj. Jest, udało nam się zabić. Myślałem, że e, zginiemy. Spoko. Dobra, wiecie co, nie ma co, zrekolujemy się. Okej, poddali się, słuchajcie, także szybki meczyk, no dwadzieścia dwa dziewięć. No i też szybki odcinek, słuchajcie, czternaście minut. Więc naprawdę nie spodziewałem się takiego szybkiego meczu. Będziemy grali sobie co jeden, e, moi drodzy, mecz na odcinek. Myślę, że będzie jak najbardziej spoko, bo tak te mecze e, trwają długo. Także słuchajcie, mamy awans. W sensie jeszcze jedna gra, no i mamy platynę dwa, co nie? E, bardzo fajnie to wygląda. No Diana, spoko. E, zobaczymy jak tutaj mm, statystyki. Mm, no dziesięć tysięcy Ashka maksymalnie zrobiła u nas. Mm, ja siedemdziesiąt jeden tysięcy. siedem tysięcy, przepraszam, co ja mówię, siedem tysięcy. Co ja mówię, dobra, słuchajcie, mm, spoko, winek, jak najbardziej odcinek spoko. Tak wygląda mój profil. E, platyna trzy najwyższa, obecna platyna trzy, więc tutaj nie ma za bardzo co pokazywać. Dwa winki Dianą, także bardzo fajnie. Myślę, że tutaj dużo będę grał Dianą, jeżeli będziecie chcieli serię od platynki do diamenciku, także dajcie znać w komentarzu, czy podoba wam się pomysł na serię, zostawcie koniecznie łapkę w górę dla zasięgu, bo zasięgi trzeba odbudować na nowo, zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z odcinkami z Wild Rift. No i dajcie znać, czy podoba wam się taka forma odcinków mm, na tym kanale. Tak jak mówiłem, odcinki nie będą zbyt tak często, bo nie ma za bardzo czasu. Jak po prostu e, będę chciał nagrać, to nagram. Także dzięki serdeczne, trzymajcie się do kolejnych materiałów. Cześć!